13 kwietnia bieżącego roku o godzinie 11 w hołdzie zamordowanym przez NKWD obrońcom Września, więzionym w trzech obozach specjalnych i więzieniach Ukrainy i Białorusi, na placu apelowym Muzeum Katyńskiego została odprawiona uroczysta msza polowa, której przewodniczył biskup polowy Wojska Polskiego Józef Guzdek. Na mszę świętą przybył minister obrony narodowej Antoni Macierewicz w asyście podsekretarza stanu Wojciecha Fałkowskiego i radcy ministra obrony narodowej Sławomira Frontczaka. Honory domu pełnili dyrektor Muzeum Wojska Polskiego profesor Zbigniew Wawer oraz kierownik Muzeum Katyńskiego oddziału Muzeum Wojska Polskiego dr Ewa Kowalska. Mszę odprawił ordynariusz polowy biskup Józef Guzdek. W uroczystości wzięły udział rodziny ofiar oraz licznie zgromadzeni świadkowie prawdy o Katyniu. Msza święta rozpoczęła się biciem dzwonu katyńskiego. Słowo wstępne wygłosił wieloletni dyrektor Muzeum Katyńskiego, obecnie radca ministra obrony narodowej Sławomir Frontczak.
Niestety Wolnego Zachodu, ale i w komunistycznej Polsce, prawda nie dała się zgładzić, a nie dała się zgładzić przede wszystkim dzięki heroizmowi i determinacji rodzin katyńskich. Rodzin katyńskich, które nie bacząc na konsekwencje, a konsekwencji groziło bez liku, walczyły. Prawda, o tą prawdę. Prawda nie dała się zgładzić również dlatego, czy pamięć nie dała się zgładzić, również dlatego, że dzięki Stwórcy w dołach śmierci Katynia, Charkowa, Miednoje, Bykowni i innych dzisiaj niepowiedzonych miejsc zachowały się artefakty zwane przez księdza Peszkowskiego relikwiami katyńskimi, które poza swoją relikwijnym znaczeniem mają również znaczenie dowodowe, dowodu zbrodni. I one dzisiaj tu nieopodal znajdują się w zbiorach Muzeum Katyńskiego. I tu pozwólcie tylko Państwo na jedno zdanie, które powstało przede wszystkim dzięki właśnie rodzinom katyńskim, ale również przy wsparciu do dzisiaj resortu Obrony Narodowej i to warto w tym miejscu również przypomnieć. Miałem honor przez ostatnie 15 lat swojego żywota być stróżem relikwii katyńskich. Powołany na inną misję, Dzięki Bogu nie zrywam z Muzeum Katyńskim, a zresztą nawet gdyby było inaczej, to czuję się moralnie do końca dni swoich z tym stróżowaniem związany i czy Państwu się będzie to podobało, czy nie, zawsze będę takim stróżem, bowiem poza oddaniu się Bogu, Ojczyźnie, również oddaję się pięknej pani, która nazywa się nauczycielką życia.
Eucharystia koncelebrowana była przez ordynariusza polowego biskupa Józefa Gustka, księdza komandora Janusza Bąka, kapelana rodzin katyńskich oraz księdza Pawła Wojtasa, naczelnego kapelana więziennictwa.
Jezus powiedział o sobie: ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Umierając na Golgocie, dał przykład swoim uczniom, aby prawdy nigdy nie zdradzali, nawet jeżeli w jej obronie trzeba będzie płacić najwyższą cenę. Wyznawcy Chrystusa zatem powinni szukać prawdy. Nie wolno się od niej odwracać. Nie wolno zaprzestać jej głoszenia. Nie mogą jej ukrywać, nawet jeśli jest to prawda trudna. Muszą dawać świadectwo nawet za cenę prześladowań, więzienia, a nawet krwi. 3 kwietnia 1940 roku z obozu w Kozielsku wyruszył pierwszy transport jeńców kierowanych na egzekucję do Katynia. Rozpoczęło się dzieło ludobójstwa elity polskiego narodu. Plan był precyzyjny. Zabić zdeklarowanych i nierokujących nadziei poprawy wrogów władzy sowieckiej, którzy w przyszłości mogą odbudować polską państwowość. Sowieci zaplanowali zbrodnię doskonałą, o której nikt nie miał prawa się dowiedzieć. Jednak pomimo usiłowań, aby unicestwić pamięć o pomordowanych, minęły zaledwie 3 lata, gdy świat obiegła informacja o zbrodni katyńskiej. 13 kwietnia 1943 roku Radio Berlin przekazało wiadomość o odnalezieniu w lesie katyńskim kilku tysięcy zwłok polskiej inteligencji. Rodziny pomordowanych i polska opinia długo jeszcze musiały czekać na oficjalne przyznanie się sowieckiej Rosji do zbrodni.
Minęło dokładnie 47 lat, kiedy to 13 kwietnia 1990 roku tym razem Radio Moskwa mogło przekazać informację, że przywódca Rosji Michaił Gorbaczow po raz pierwszy oficjalnie przyznał, że zbrodni dokonało NKWD. Prawie pół wieku wypełnione było kłamstwem. Dały się w nie zaangażować rządy Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii, które choć znały prawdę, wolały ją przemilczeć, aby nie drażnić sojusznika. Uczestnikami zorganizowanego kłamstwa byli także polscy komuniści, nie tylko w czasie wojny i tuż po jej zakończeniu, ale praktycznie do czasu zmian w 1989 roku. Dzień uroczystego otwarcia Muzeum Katyńskiego, 17 września ubiegłego roku, był kolejnym symbolicznym znakiem zwycięstwa prawdy. Wszyscy, którzy je odwiedzają, patrząc na tysiące przedmiotów wydobytych z grobów, mogą przekonać się osobiście o zbrodni dokonanej na polskiej inteligencji. Prawda o Katyniu, o ofiarach tego mordu w tym miejscu i w innych miejscach kaźni przebiła się do świadomości Polaków i szerzej dzięki rodzinom katyńskim wspieranym przez Kościół. To przestrzeń kościołów była pierwszym miejscem głoszenia prawdy i upamiętniania tej zbrodni. Wielu katolickich duchownych bez względu na szykany nie przemilczało tej prawdy. Wspomnę tylko, że najwyższą cenę za to zapłacili ksiądz Stanisław Suchowolec i ksiądz prałat Stefan Niedzielak, którzy zostali zamordowani przez nieznanych, tak zwanych nieznanych sprawców w styczniu 1989 roku. Zginęli, bo wspierali rodziny katyńskie i upominali się o ujawnienie prawdy o zagładzie polskiej elity w sowieckiej Rosji. Nie można przy tej okazji nie wspomnieć księdza prałata Zdzisława Peszkowskiego i jego wezwania do prawdy i pojednania. Bracia i siostry, w jednym z listów Cyprian Kamil Norwid tak pisał: Heroizm nie jest w samych bitwach, ale na wszystkich polach życia i nieustannie. Owszem, bitwy dlatego bywają, iż heroizm nie bywa pierwej na wszystkich polach życia praktykowany. Dzisiejsze spotkanie w tak wymownym miejscu przed Muzeum Katyńskim, wspomnienie ofiar ludobójstwa i heroicznych obrońców prawdy o Katyniu nie są jedynie spojrzeniem w przeszłość. Msza święta, modlitwa za poległych jest wyrazem troski o ich przyszłość, o życie wieczne, o nagrodę nieba. Modlitwa za rodziny katyńskie jest czasem błagania Boga o siły i dalsze poświęcenie w utrwalaniu i przekazie prawdy o Katyniu kolejnym pokoleniom. Jest także natarczywym nawoływaniem młodych do praktykowania heroizmu w służbie dla prawdy. Tylko pod tym warunkiem będziemy mogli z ufnością spoglądać w przyszłość. Tylko pod tym warunkiem Polska będzie Polską. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Dzisiaj jest dzień, w którym stajemy w obliczu zbrodni katyńskiej, żeby zaświadczyć o kilku bardzo ważnych, które muszą być ciągle przypominane o sprawach. Pierwsza rzecz to jest nasz obowiązek pamięci. Pamięci o tych ludziach, o ich rodzinach, które wycierpiały wiele w upokorzeniu, niedostatku i w czasie wielu, wielu lat poniewierki duchowej, a często i materialnej, i rzeczywistej. Więc obowiązek pamięci jest pierwszą rzeczą niezbędną. Przypominania, co się wydarzyło, jaki był los tych ludzi i przypominania o tym, co później nastąpiło. A jest jeszcze druga rzecz. Świadczymy tutaj swoją obecnością i tą uroczystością o tym, że państwo polskie zaczęło wypełniać swój obowiązek wobec tych ludzi, którzy zginęli w dołach śmierci na wschodzie. Państwo polskie, tworząc, przypominając o tym, tworząc Dzień Pamięci o Katyniu, tworząc Muzeum Katyńskie, szerząc wiadomość, informację, prawdę o tym ludobójstwie, zaczęło wreszcie po latach, po dekadach wypełniać obowiązek, który powinno było robić od początku. I to jest druga rzecz, którą tutaj naszą obecnością poświadczamy. Jest jeszcze i trzecia rzecz. My się obracamy wszyscy w sferze symboli. Pięknie pisał o tym poeta, kiedy mówił o guzikach, o nieśmiertelniku, o ryngrafie czy medaliku znalezionym w dołach śmierci. My się obracamy w sferze symboli również i wtedy, kiedy dzisiaj ta uroczystość przebiega, bo to jest jeden z kilku dni, a może nawet i więcej, kilkunastu dni, które łączą się z tym ludobójstwem. I obracamy się w świecie wartości, którym służyli ci ludzie. Wierności, służby, honoru i poświęcenia. Oni stanęli, wiedząc, co ich czeka. Kiedy Władysław Sebyła w jakimś takim jasnowidzeniu tego, co się wydarza, pisał i znowu słychać tupot nóg sołdackich, to już praktycznie duża część tych ludzi, a może wszyscy wiedzieli, co się wydarzy później. To był wrzesień, 17 września 1939 roku.
Oni wiedzieli, że stają w obliczu najwyższej próby i nie zawahali się poświęcić życia. Pewno nie jeden mógłby próbować. Pewno nie jeden z nich mógłby oczekiwać litości. Nie sądzę, żeby nawet jeden się wśród nich znalazł taki. Oni stanęli do końca, patrząc losowi i Rzeczypospolitej w twarz, w oczy. Realizowali swój obowiązek, swoją misję, to, co było im powierzone. I tak naprawdę to jest ten legat, który my musimy podjąć. Podjąć, pracując dla Polski, ale również wspominając ich przy okazji takich uroczystości. Pracując dla Polski, tam gdzie armia każe, gdzie wyznacza miejsce i gdzie obowiązek wskazuje działanie. A pamięć nakazuje nam o tym przypominać i wyciągać wnioski, wyciągać lekcje z tego, co się wydarzyło wtedy. I tu dzisiaj trzeba o tym głośno powiedzieć, schylając głowy przed nimi i przed ich najbliższymi, którzy tę pamięć przez całe dekady nieśli wbrew wszelkim przeciwnościom.
Pamięć. To wymagająca idea, łatwo ją utracić. Trzeba jej strzec, aby pamięci nie wykoślawiono, nie przykryto banalnymi słowami czy odświętnym patosem. Jak bardzo musimy się starać, aby pamięci nie wchłonęła polityka. Ale my, rodziny katyńskie, o pamięć się nie boimy. Udało się nam wygrać z dawnym kłamstwem katyńskim. Są polskie cmentarze wojenne w Katyniu, Charkowie, Miednej i Bykowni. Wierzymy, że odnajdą się wszystkie katyńskie archiwa, a kiedyś, może niedługo, zapalimy świecę na katyńskiej nekropolii na Białorusi. Pamięć to nasza broń i nasze dziedzictwo. 13 kwietnia, Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. Zbrodnia. Czy samo to słowo nie wystarczy? Zostawiamy prawnikom i historykom dyskusję, czy użyć przymiotnika wojenna, etniczna, ludobójcza. Nam, rodzinom, wystarcza najstraszniejsze określenie – katyńska. W tym słowie mieści się ból jeńców Kozielska zabitych w Katyniu, ostatnie chwile wiezionych do Charkowa jeńców Starobielska, mord na polskich policjantach w Twerze, śmierć tych, których więziono na Ukrainie, zamordowano w Kijowie, pochowano w Bykowni. Nieznane są jeszcze imiona jeńców z więzień Białorusi. Katyńska to mówi wszystko. 13 kwietnia, Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. Wreszcie najważniejsze słowo. Ofiary.
Przed paroma dniami garstka rodzin miała szczęście odwiedzić nekropolię w Katyniu. Była wspaniała liturgia i cicha modlitwa przed tabliczką ojca, stryja, dziadka, pradziadka. Był uroczysty głos podziemnego dzwonu i samotne łzy. Każdy z nas jedzie do konkretnego epitafium. Zaznaczamy w księdze cmentarnej tylko jedną stronę. 13 kwietnia, Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. Spotykamy się w Muzeum Katyńskim, bo tutaj zbudowano epitafium katyńskie i każdy może odnaleźć to jedyne nazwisko, do którego pielgrzymuje jego serce. Spotykamy się w Muzeum Katyńskim, bo w budynku kaponiery znalazły dom nie tylko nasze rodzinne historie, ale przede wszystkim relikwie z dołów śmierci. Tam w nekropoliach Katynia, Charkowa, Miednoi i Bykowni, w poświęconej ziemi na zawsze spoczęły ich szczątki. Krzyże strzegą ich mogił przed zbezczeszczeniem. Tutaj, w muzeum, znajdziecie dalszy ciąg ich losów. A my, rodziny katyńskie, jesteśmy kustoszami.
Stojąc tu, reprezentuję rodziny funkcjonariuszy Policji II Rzeczpospolitej Polskiej, skupione od 26 lat w Ogólnopolskim Stowarzyszeniu Rodzina Policyjna. Policjanci stanęli u boku Wojska Polskiego, Korpusu Ochrony Pogranicza i Straży Granicznej w obronie zagrożonej ojczyzny. Kierowała nimi świadomość słusznej sprawy, bo przecież tak właśnie słuszna sprawa była i nie przestanie nigdy być prawem narodu do istnienia, do niepodległego bytu, do życia społecznego w duchu własnych przekonań narodowych, religijnych tradycji i do suwerenności własnego państwa. 76 lat temu miała miejsce zbrodnia w Twerze, jedna z tych, która dziś jest określana mianem zbrodni katyńskiej. Zbrodnia będąca kolejnym potwierdzeniem pogardy dla ludzkiego życia, dążenia do całkowitej eksterminacji policjantów polskich, dla których najważniejszym mottem życiowym był honor i ojczyzna. W Miednoje, na polskim cmentarzu wojennym spoczywają kawalerowie waleczni, którzy we wrześniu 1939 roku przelewali krew za Polskę, dla której złożyli na ołtarzu ojczyzny największą daninę, własne życie, pogrzebani przez swych katów na nieludzkiej ziemi. Chodząc po Muzeum Katyńskim, czytałam wpisane w płytach nazwiska, przywołując tych, którzy spoczywają w katyńskich nekropoliach. Oni żyją w naszych umysłach, sercach, a pamięć o nich nigdy nie zagaśnie.
Wszystkie tu zgromadzone pamiątki odtworzyły obraz II Rzeczypospolitej Polskiej i ożywiły wszystkich tych, którzy z nadzieją w sercu na obczyźnie liczyli, że wrócą do domu, do swoich bliskich, dzierżąc w dłoniach klucze, klucze otwierające drzwi do swojego życia i listy. Listy pełne miłości i nadziei na przyszłość i obrączki pokazujące, że życie rodzinne, tradycja to coś ponad wszystko. Te nazwiska z tylu miejsc polskiej ziemi, ze wszystkich stron, od zachodu do wschodu, od południa ku północy, nie przestają wołać tu, w Muzeum Katyńskim, tak jak wołały na polskich cmentarzach wojennych w Miednoje, w Bykowni i Włodzimierzu Wołyńskim. Zatrzymajcie się tu na chwilę, może jest wśród was ten, którego kochaliście. Chylimy czoła przed kawalerami walecznymi. Gloria Victis.
Po uroczystości, zgodnie z ceremoniałem wojskowym, kwiaty oraz znicze przed epitafiami pomordowanych złożyli premier Beata Szydło, minister obrony narodowej Antoni Macierewicz, podsekretarz stanu Wojciech Fałkowski oraz uczestniczące w uroczystości rodziny i goście.